Raz, dwa, trzy, raz, <clears throat> raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Witam Państwa. Nazywam się Alzbeta Zalewska i bardzo z góry przepraszam Państwa za moją chrypkę, ale troszeczkę się przeziębiłam, bo pracuję w terenie i troszkę mnie podwiało ostatnio, ale zaraz o tym wszystko opowiem, bo właśnie w związku z tym tutaj przyszłam do Państwa do rozgłośni opowiedzieć o swojej pracy. Więc ja pracuję jako zadeptywacz mrówek. Jestem prawdopodobnie jedynym w Polsce, a może nawet i na świecie, profesjonalnym zadeptywaczem mrówek kobietą z wieloletnim stażem, albowiem pracuję już w tym zawodzie od ponad 10 lat i bardzo dobrze sobie radzę. Więc żeby zostać zadeptywaczem mrówek, nie trzeba kończyć jakichś specjalnych szkół, studiów pięcioletnich, robić magisterki, iść na aplikacje i tak dalej. Nie jest to jakoś wyjątkowo skomplikowane działanie, dojście do tego celu. Trzeba po prostu być wytrwałym, zdecydowanym, odważnym, takim też samodzielnym i przedsiębiorczym, aby się sprawdzać na tym stanowisku. No, ja moją pracę zaczynam codziennie wcześnie rano, albowiem budzę się o godzinie 5. Oczywiście poranna gimnastyka, higiena, śniadanie, oczywiście wszystko to jest bardzo ważne, bardzo ważne. Tuż przed pracą trzeba wszystko ogarnąć, gimnastyka bardzo ważna, ponieważ moja praca należy do zajęć fizycznych, także tężyzna fizyczna oraz sprawność jest tutaj bardzo ważna, jest wręcz wymagana. Więc tak, pracę zaczynam wcześnie rano, godzina 6, 6:30, oczywiście pracę zaczynam od papierosa, codziennej medytacji, wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. Kiedy już dojeżdżam sobie na moje poletko, na którym zamierzam przeprowadzić zadeptyrację. Rozglądam się najpierw, badam słuchem, badam węchem, badam każdym możliwym zmysłem otaczające mnie środowisko, aby jak najlepiej wczuć się w klimat panujących tam że tak powiem, że opanują coś tam, no, żeby tak to ogarnąć troszeczkę jakoś też umysłem, prawda? Przepraszam najmocniej Państwa, jestem troszeczkę jakaś taka jestem rzeczywiście schorowana, może to ten antybiotyk tak sprawił, że myśli nie mogę pozbierać. Więc co to ja mówiłam? No więc tak, w mojej pracy nogi to podstawa. Nogi to podstawa, a grunt to ziemia. A te dwie rzeczy idą zawsze w parze i muszą trzymać się razem. Nóg od ziemi nie odrywamy nawet na moment, a mrówki czasem rypią. Rypią, zwłaszcza jak są takie groźne mrówki, potrafią być kąśliwe są mrówki czasem często nawet. Krwiopijcy to są. No dobrze, już nie będę się rozgadywać o mrówkach. Co więcej o mojej pracy. No tak, mam znajomych z pracy, to niewielu mam znajomych, bo też niewielu znajomych pracuje w tej pracy. Znaczy ja jestem zajebista i ogarniam tak naprawdę cały ten tutaj okręg mazowiecki, a czasem nawet i sięgam dalej moją działalnością. Też nie chcę się nikomu tam w paradę wpieprzać, no. Ale nieważne, świetnie sobie radzę. Znajomych z pracy raczej nie mam, ale mam znajomych z lat młodzieńczych, z podwórka i tak dalej. Mam koleżanki, kolegów, jest fajnie. Czasami chodzę na imprezy, lubię potańczyć. W tango też lubię pójść czasami, ale nie lubię mieć kaca. Co więcej. No dobrze mi się tak żyje, dobrze zarabiam. Praca jest na świeżym powietrzu. Tak naprawdę na własną rękę. Trzeba po prostu mieć tylko głowę na karku i nogi w dupie, no. Także dziękuję Państwu i pozdrawiam. Nagrywa się. To znowu ja, Alzbeta Zalewska. Chciałam jeszcze opowiedzieć bardzo ważną rzecz, że zdarzają się w tej pracy niestety ciężkie do przeżycia toksyczne pogryzienia, pożądlenia, poukąsywania przez mrówki. Dlatego trzeba uważać, proszę Państwa, naprawdę to, że jest specjalna osoba, profesjonalista zajmująca się zadeptywaniem tych szkodników, to nie jest tak, że bez powodu. To właśnie dlatego, że trzeba być naprawdę przeszkolonym, umiejętnym zadeptywaczem, żeby sobie poradzić z taką plagą. Kiedyś zostałam tak straszliwie pokąsana, że jak tylko weszłam do domu, od razu schroniłam się w wannie, w wodzie, szybko napuściłam sobie wody i zaczęłam odmaczać te wszystkie swoje rany, bąble, pokąszenia, ale to nic nie dawało i nie dawało. W pewnym momencie zaczęło mi się tak kręcić w głowie, Myślę, że już wtedy jad zaczął działać, jak narkotyk po prostu. Padłam, no, odleciałam trochę w kosmos chyba, bo jakiegoś czasu to ja nie pamiętam, co się ze mną działo, a potem chyba mnie uratowali już. No i.